Dzień dobry moi kochani. Słuchajcie, przychodzę do Was zupełnie nietypowo jak na mnie, bo przychodzę bardzo, bardzo rano, jak na mnie oczywiście. Słuchajcie, bo jest godzina, zobaczcie, ósma dziesięć, a jak dla mnie to jest pora naprawdę bardzo wczesna. Ja zazwyczaj albo jeszcze śpię, albo dopiero wstaję i wiecie, ogarniam się powolutku. Dlaczego dzisiaj tak wcześnie? Bo dzisiaj jadę do szpitala, jadę po moje leki i postanowiłam pokazać Wam taki naprawdę szybki makijaż dzienny, taki jak właśnie wykonuję, po prostu jak muszę, muszę gdzieś wyjść i jakkolwiek bądź wyglądać do ludzi. Do tego makijażu przygotowałam paletkę, której Wam chyba jeszcze tutaj nie pokazałam, a już jej używałam i to jest paletka z Paese, nazywa się Indian Summer. Ona powstała przy współpracy z Cocolitą i tak naprawdę ją kupiłam właśnie do robienia takich makijaży dziennych. Zobaczcie, jaka ona jest śliczna. Widzicie? Tutaj mamy troszkę błysku, są takie te podstawowe maty, jest przepiękny jeden przejściowy kolor, drugi przejściowy kolor. Po prostu uważam, że paletka jest skomponowana idealnie. Mamy tutaj dziesięć cieni i ona kosztuje chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego co pamiętam i uważam, że jak za te pieniądze to jest to paletka naprawdę warta, warta uwagi. Dobra, to w takim razie ja bez zbędnego gadania, bo oczywiście nie mam za dużo czasu. No dobrze, słuchajcie, zacznę, zacznę od brwi. Zobaczycie, jak ja, że tak powiem, naprawdę na szybko robię <laughs> brwi przed wyjściem. Nie jest to naprawdę zupełnie nic skomplikowanego, bo na skomplikowane rzeczy z rana człowiek czasu nie ma. Biorę moją ulubioną kredkę z Catrice numer dwadzieścia i ona wcale nie jest z tych precyzyjnych. Po prostu sobie nią tutaj dorysowuję te ubytki, które mam tutaj na przykład w tym miejscu. Wiecie, przy dziennym makijażu to naprawdę te brwi nie muszą być wyrysowane, one nie muszą jakoś yy, nie wiadomo jak precyzyjnie <laughs> wyglądać. Po prostu chodzi o to, żeby troszeczkę je ujarzmić, nadać kształt i sprecyzować, wypełnić jakieś tam te luki. Ok, brwi gotowe, na powiekach mam bazę, więc przechodzimy od razu do cieniowania. I zacznę oczywiście tutaj od tego matowego beżu. Taki, wiecie, duży pędzelek bardzo ułatwia sprawę, bo to jest, zobaczcie, jedno przeciągnięcie i już, tak? A jak nam się spieszy, to wszelkiego rodzaju ułatwienia są bardzo pożądane. Na ten sam duży pędzelek biorę sobie tutaj tego przejściowego brązu i będę budować załamanie. Wiecie, w makijażu dziennym mój makijaż naprawdę nie jest ani precyzyjny, ani dopracowany, bo jak człowiek się spieszy, to nie ma czasu na zabawy i super, hiper blendowania.
Dobrze, teraz wezmę sobie odrobinę tego takiego zgaszonego różu i nim pogłębię sobie załamanie. Bardzo dobrze się, słuchajcie, z tą paletką pracuje. Nie ma tutaj, wiecie, nic, co by było nim jakieś skomplikowane, źle by się cienie blendowały czy coś takiego. Naprawdę jest to fantastyczna paleta, którą, wiecie, zrobicie makijaż zarówno dzienny, jak i wieczorowy. Bo wiecie co, mam naprawdę sporo palet, których Wam jeszcze nie pokazałam, więc one po prostu leżą i czekają na swoją kolej. I tak sobie myślę, że chyba jestem chora, bo po co je kupuję? No ale wiecie, muszę, jak wychodzą, no to muszę, nie? Dla Was. Tak sobie tłumaczę. Tak przynajmniej, nie? <laughs> Dobra. Słuchajcie, to teraz przejdę sobie tutaj do tego ciemnego brązu, tym samym pędzelkiem i to jest Glam Brush Pro jeden. I przechodzimy do zewnętrznego kącika, żeby go troszeczkę przyciemnić. Ja go nabrałam naprawdę odrobinkę i zobaczcie, jaka jest świetna pigmentacja. Bach, bach, bach i zrobione. Także wiecie, to nie jest moje pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o tą paletę. Ja jej używam do, do, do makijaży właśnie takich zazwyczaj dziennych, bo wiecie, to jest taka paleta, którą ja złapię i już, tak? I, i nie potrzebuję nic innego. Teraz na ten sam pędzelek biorę odrobinkę tego różu, którego już używałam. Położę go kawałeczek dalej, tak żeby połączył się tutaj ładnie, wiecie, z tym brązem. Bardzo lubię ten róż, to jest, wiecie co, to jest taki kolor, który możemy używać jako kolor przejściowy, możemy go użyć na całą powiekę. Naprawdę, naprawdę jest to przemyślana paleta. Także brawo Paese, brawo Cocolita. Mam nadzieję, że żaden z tych cieni się nie powtarza, jeżeli chodzi, wiecie, o te poprzednie ich palety, bo to był mój główny zarzut do, do tamtych palet, że strasznie mi wkurzyło to, że ja kupiłam wszystkie palety i, i tak naprawdę miałam tam, wiecie, kilka cieni, które się powtarzają, czyli tak naprawdę wyrzucone pieniądze w błoto. <laughs> Dobra, rozgadałam się. Teraz wezmę sobie tutaj takiego pięknego cienia o nazwie Shine. Jego wezmę na paluszek i kładziemy go tutaj dalej. Coś się błyszczeć musi. O, proszę. I to jest Shine, nie? I jest jeszcze taki cień, który nazywa się Shimmer i tak naprawdę to jest taki bardziej topper. Ja go spróbuję tutaj dać wewnętrzny kącik. Co prawda zazwyczaj tego nie robię, ale chcę Wam po prostu pokazać, Do czego można go wykorzystać. Bo kiedyś, wiecie co, ja sama miałam wielki problem z toperami, bo w ogóle nie wiedziałam, o co, o co w nich chodzi. No i zobaczcie, że ja tutaj praktycznie nie mam żadnego osypu. Tu mi się tylko właśnie ten, w tej chwili ten shine posypał, bo on jest taki, no nie chcę powiedzieć brokatowy, bo, bo to jest za duże słowo, ale on ma takie, wiecie co, takie właśnie drobinki odbijające światło. Teraz znowu na ten sam pędzelek nabiorę sobie jeszcze tego, tutaj tego cienia, który nazywa się Burnett i położę go tutaj kawałek dalej, żeby jakby scalić ten, widzicie, ten brąz z tym różem, bo tak mi brakowało czegoś jeszcze tutaj przejściowego. Wiem, zaraz mi napiszecie, że dla Was to jest makijaż wieczorowy, ale uwierzcie, że ja tak chodzę w dziennym makijażu, nie? Wydaje mi się, że jestem znowu zielona. Po prostu ja się zastrzelę z tym moim aparatem. Już naprawdę się bardzo przymierzam, wiecie, do, do, do zakupu tego nowego. Już wiem, że ma być to Sony, ale jeżeli Wy macie jakieś jeszcze typy na, na aparat, który da, naprawdę odda piękne kolory, to bardzo Was proszę, dawajcie mi znać. No dobrze, to teraz biorę sobie kredeczkę z Make Up Forever i odrobinę przyciemnię linię rzęs. Ale tylko bardziej, wiecie, tutaj w tym w zewnętrznym kąciku, po prostu, żeby, wiecie, żeby to przyciemnienie było i to oko poszło do góry. No dobra, to linia rzęs jest przyciemniona. Ja tutaj sprzątnęłam, położyłam krem pod oczy, oczywiście ten, wiecie, ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. I biorę się szybciutko za twarz. Tylko się kawy napiję. Mm. Wiem, bo też mi napisałyście, że to nie kawa. Nie, to jest moja kawa. Ja piję mleko z kawą. Tu jest espresso, wiecie, i dużo mleka. Także stawiam na nogi, natomiast ja mleko uwielbiam i nie wyobrażam sobie z niego zrezygnować. Bo już y, kiedyś y, jakby przy moich chorobach ktoś mi powiedział, że mleko mi szkodzi, laktoza i w ogóle tam bla, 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 bla. Mhm. Zrezygnowałam na rok, męczyłam się na bezglutenowej, bez, y, bez tej, bezmlecznej. I po co? Nic to nie dało, nic. Badania jakie były, takie były. Nie zmieniło się nic. Nawet bym powiedziała, że były trochę gorsze próby wątrobowe, więc na mnie to nie działa zupełnie. Podkładu, którego będę używać, jest to podkład z Ingrid Ideal Face, na którym niestety na opakowaniu nigdzie nie ma numeru. W związku z tym pokazuję Wam oryginalne opakowanie. Jest to numer siedemnaście, e, ciepły beż. On jest dla mnie troszeczkę za ciemny, ale naprawdę się spieszę i już mi się nie chce schodzić po jakiś rozjaśniać. Trudno, może aż tak nie będę straszyć.
Ja go miałam na piątkowym live'ie. Bardzo mi się podobał, jak wyglądał na twarzy. Natomiast, no wiecie, nie wiem jak, jak z jego długotrwałością. W związku z tym postanowiłam po prostu, wiecie, no ja jadę dzisiaj tylko do szpitala, ja się nikomu nie muszę podobać. Więc zobaczymy, jak on będzie wyglądał. I on ma bardzo ładną, y, ładny kolor, bo to jest rzeczywiście ciepły beż. Nie pomarańczowy, on jest beżowy, nie ma pomarańczowych tonów. Więc dla osób takich y, bardziej, bym powiedziała, śniadych, opalonych, naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity y, kolor. On się przepięknie wtapia, no wygląda po prostu przebosko na twarzy. Krycie ma średnie, nie mocne, ale średnie, bo zobaczcie, tutaj te moje przebarwienia, widzicie? One są prawie że przykryte. Dla mnie to jest jakby, wiecie, ta, ta moja strona z przebarwieniami jest takim wyznacznikiem, co podkład potrafi. No zobaczcie, i w sumie jedna naprawdę bardzo cienka warstwa, bo ja to, wiecie, rozsmarowałam, ale tutaj gąbka e, zeżarła go sporo. Przebarwienia lekko widać, więc to jest takie średnie krycie, ale na co dzień on naprawdę wygląda przepięknie. Spójrzcie, pory nie są podkreślone. One są, tak, bo ja mam rozszerzone pory. Tak samo tutaj tam któraś z Was mi napisała, że, że właśnie, że wszystko mi podkreśla zmarszczki. No bo ja mam zmarszczki i jeżeli ja tutaj coś położę, to po prostu one są, stają się bardziej widocznie. Natomiast są produkty, które je bardziej bądź mniej podkreślają, więc spokojnie. Pod oczy użyję mojego ukochanego korektora z Catrice. Na paluszek. To już jest, wiecie co, i to już jest za duża ilość. Puder, którego użyję, ze względu na to, że wiecie, nie znam właściwości podkładu, znam właściwości tego pudru, w związku z tym to jest puder, którego dzisiaj użyję i to jest ten Catrice Glow Ilusion. Tak w ogóle to stwierdzam, że będę musiała go sobie kupić zapas, dlatego że jak to jest jakaś limitowanka, to będzie nieszczęście. Dobra, i pędzelkiem z Beili. Buzię wykonturuję sobie tutaj tą paletką z Affectu i użyję sobie tutaj tego bronzeru. Wiecie, do makijażu dziennego to tak naprawdę chodzi o, o takie lekkie, wiecie, muśnięcie konturowaniem, a nie konturowanie takie stricte, dokładne. Po prostu chodzi o to, żeby, wiecie, tą moją buzię tak trochę mm, <laughs> wziąć.
Róż, którego użyję, to jest z tej paletki z Golden Rose. Do niego użyję sobie taki Duo Fiber. To jest właśnie z tego zestawu z Beili, który no tak średnio mi się podoba, powiem Wam szczerze. Są, są lepsze zestawy w Beili. No i rozświetlacz również z paletki z Affectu. I tutaj odrobinka tego rozświetlacza. Wiecie, to jest dzienny makijaż, tutaj nie ma być blasku widzialnego z kosmosu. Tak po prostu delikatnie, żeby ta skóra wyglądała, wiecie, jak najbardziej naturalnie. Ok, to jeszcze przechodzimy szybciutko do makijażu dolnej powieki i tym samym pędzlem, którym nakładałam cienie na górnej powiece, biorę sobie ten, yy, ten przejściowy brązik i na dolną powiekę. I teraz na taki pędzelek, to jest Hakuro H osiemdziesiąt, taki chodzi mi o to, żeby on miał, wiecie, taki bardziej czubeczek. Wezmę sobie tego ciemnego brązu i nałożę go bardziej przy linii rzęs, tak troszeczkę tylko. A w wewnętrzne kąciki odrobinę tego shine'a. Jeszcze tu mi czegoś brakuje, wiecie co, ja sobie wezmę z, te, z tej paletki z Golden Rose, wezmę odrobinę różu i jego sobie położymy tutaj na środek. Mamy kropeczkę nad i. No dobrze, to mam zrobione już oczy. Na linię wodną oka położyłam tą kredeczkę z Revolution Pro, tą, wiecie, beżową, uwielbiam ją, naprawdę jest bardzo dobra. I wiecie, tak jak ja za Revolution w ogóle nie, nie do końca przepadam, bo wiecie, że mi one nie do końca się sprawdzają, te produkty, to właśnie ta kredka i w ogóle cała ta linia Revolution Pro jest naprawdę, wiecie co, godna zainteresowania, dlatego że to nie są jakieś mega drogie produkty, a jednak dość dobre. Dobrze, podkręciłam sobie rzęsy na zalotce i tusz, którego użyję, to jest właśnie ten Faberlic, z którym się jakoś polubiłam ostatnio. Moje rzęsy są w fatalnym w tej chwili stanie. One rosną po prostu każde w inną stronę i robią co chcą, zupełnie żyją własnym życiem. Tutaj nie ma szans, żeby je jakkolwiek bądź ujarzmić. A wiecie, nie wiem, czy to jest kwestia tuszu, czy tej szczoteczki, to naprawdę o dziwo ten tusz sobie z nimi radzi. Zresztą tak jak i tusz jeszcze przyniosłam z Eveline'u. Ten jest też świetny, naprawdę serdecznie Wam polecam. Ten się nazywa Extension Volume. Ten jak się nazywa, nie wiem, bo nie ma nazwy na nim.
Popro- tu jest numerek pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No dobra, uciepałam się tu strasznie na powiece, ale tym się nie przejmuję, zaraz to zetrę. Tylko musi, wiecie, wiecie jaka jest zasada. Jeżeli się ciapniecie gdzieś tuszem, znaczy myślę, że to wszyscy już wiedzą, ale jeszcze to powtórzę. Jeżeli gdzieś się ciapniecie tuszem, to czekamy, aż ten tusz zaschnie. To jest dokładnie na tej samej zasadzie, jak wiecie, jak mamy, nie wiem, dżinsy pobrudzimy sobie błotem. Jeżeli na świeżo próbujemy tam to coś zetrzeć, to tylko wetrzemy i zrobi się obrzydliwa plama i tak dalej. Jak błoto zaschnie, to pięknie się wykruszy. I dokładnie to samo jest z tuszem. Czekamy, aż on zaschnie sobie na, na tych cieniach i potem idealnie go można usunąć. Ja przejdę szybciutko do makijażu ust. I do makijażu ust wykorzystam co by innego, błyszczyk z My Secret w kolorze Mauve. Muszę jeszcze go zobaczyć, wiecie co, w świetle dziennym, bo malowałam się nim na właśnie live'ie i on dał jakiś taki efekt takiego odbicia światła, taki, taki jakby trochę perłowy. Teraz jak patrzę w dziennym świetle, to on jest taki, on ma takie jakby błękitne drobiny w sobie. Także zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Ale wiecie co, obrysuję sobie usta jeszcze. I obrysuję sobie usta Lipmatic Pierre René zero dwa. Delikatnie to odcisnę, bo jest troszkę za intensywnie. I to jest właśnie też mój sposób. Jeżeli na przykład podoba mi się odcień kredki, ale jest zbyt intensywny, to ja po prostu, wiecie, biorę chusteczkę, na chwilę się zamykam i już. I jest mniejsza intensywność, kredka zostaje tutaj. Jeśli chodzi o tą paletę, to ja Wam ją naprawdę serdecznie polecam. Bardzo dobra pigmentacja, bardzo dobrze się blendują i przede wszystkim naprawdę bardzo fajnie przemyślane kolory. I cóż, no ja ją, tak jak mówię, kupiłam do właśnie takich dziennych makijaży i też właśnie po to, żeby pokazywać dziewczynom, które maluję, paletki trochę tańsze, no bo wiecie, no afekt, afekt kosztuje stówę. Poza tym z afektem jeszcze jest taki problem, że osoby mniej doświadczone mają problem z tą mega pigmentacją. To, co dla mnie jest wielką zaletą, dla tych osób jest wielką przeszkodą. <laughs> Dlatego, dlatego też czasem polecam właśnie palety, które są mniej napigmentowane, no bo tutaj, umówmy się, to nie jest pigmentacja afektu, to żeby była jasność. Ale pigmentacja jest naprawdę bardzo przyzwoita, bardzo dobrze się blendują, bardzo ładnie się dokładają, nakładają, łączą ze sobą. Naprawdę bardzo fajna propozycja. Dobra, słuchajcie, ja kończę, bo ja lecę do tego szpitala. Całuję Was, ściskam i do zobaczenia. Buziaczki. Mua. Pa. Dobry wieczór, moi kochani. Słuchajcie, jest już dość późno, bo mamy godzinę, proszę, dwudziestą drugą trzydzieści siedem.
Czyli jak policzyłam, to ja ten podkład na twarzy mam prawie czternaście godzin. No w tej chwili to on już dobrze nie wygląda. To umówmy się. Tutaj już widać takie naprawdę prześwity, zbrody, starty i w ogóle. Natomiast on jeszcze te trzy godziny temu, tak koło godziny dziewiętnastej, wyglądał naprawdę rewelacyjnie. Znaczy wiecie, jak na podkład, który się trzyma ponad dziesięć godzin, tak? No ja jestem zaskoczona jego jakością. Słuchajcie, ten podkład y, kosztuje, to jest ten, przypominam, z Ingrid, Ideal Face. To jest tak, z jednej strony wygląda pudełeczko, o w ten sposób z drugiej. Sprawdzałam na internecie i on kosztuje pomiędzy, najtaniej widziałam go za chyba piętnaście złotych, najdrożej za dwadzieścia trzy. Także, no cóż mogę Wam powiedzieć, w tej chwili naprawdę, no już, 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 już nie, to na trzynaście godzin to już dla niego za dużo, ale wiecie co, te dziesięć to naprawdę on dał radę. Mało tego, ja, tak jak Wam mówiłam na stories, złapałam drzemkę i to taką dobrą godzinną drzemkę. Nawet tutaj się trochę rozmazałam. Spałam tutaj głównie na tej stronie, bo wiecie, jak się położę, to <laughs> jak się położę, tak śpię. I naprawdę to wygląda bardzo dobrze. No słuchajcie, jak na podkład za powiedzmy, że dwadzieścia złotych, niecałe dwadzieścia złotych, to to jest, no, napra-, powiem tak, godzien wypróbowania, ponieważ jak wiecie, podkłady bardzo różnie zachowują się na naszej skórze i coś, co wygląda u mnie rewelacyjnie, u kogoś może się zupełnie nie sprawdzić, ale wiecie, jeżeli coś kosztuje, nie wiem, dwadzieścia złotych, no to naprawdę warto to przetestować, tym bardziej, że on nie obciąża skóry, naprawdę bardzo dobrze mi się go nosiło. W tej chwili mam takie, wiecie co, wrażenie, tak jakby mi tutaj się przesuszyło, ale to jest taki, taka, taki rejon mojej twarzy, że bardzo często ja mam takie poczucie przesuszenia, więc tutaj bym się nie, jakoś tam bardzo nie, nie czepiała.
Słuchajcie, tutaj jest napisane, że w składnikach aktywnych ma witaminę E, czyli to jest witamina piękna i młodości, redukuje wolne rodniki, działa wygładzająco i zawiera naturalną betainę, która stymuluje produkcję kolagenu, utrzymując odpowiednie nawilżenie skóry, działa fotoochronnie.
Patrzę fotoochronnie, patrzę, czy on ma jakiś S P F. Nie, wiecie co, tutaj nic nie jest napisane o S P F-ie. Natomiast jest tutaj na nim napisane, że to jest podkład długotrwały, doskonale kryjący. No z tym doskonale kryjący to ja bym się nie zgodziła absolutnie, bo uważam, że on ma po prostu takie średnie, nawet nie to, że dobre średnie, średnie krycie, takie wiecie, idealne na co dzień. Ale tak jak Wam wspominałam na stories, ja Jeżeli chodzi o Healthy Mix, to ja po pięciu godzinach to on jest już do poprawy, mega. A teraz, wiecie co, spróbujmy sobie jeszcze. Ja go wezmę troszeczkę i spróbuję go doklepać. Oczywiście ja zaraz idę się zmyć i położę sobie jakąś tą maseczkę, bo tutaj naprawdę czuję, że potrzebuję nawilżenia. Ale jeszcze, wiecie co, jeszcze chciałam wrócić do cieni. No cienie po tych trzynastu godzinach już wyglądają na mocno przechodzone. Zobaczcie, tutaj troszeczkę się zebrały, tak jakby straciły na intensywności. Ale wiecie, jak na paletę taką dzienną, codzienną, to naprawdę... Hmm? O! <laughs> Zobaczcie, kolory są naprawdę piękne. Na pewno y, będę z niej często korzystać, właśnie głównie w makijażach takich dziennych, codziennych. No zobaczcie, no w tej chwili tutaj tak jakby troszeczkę jest to zebrane, tutaj na pewno stracił na intensywności, ale to nie jest tragedia po trzynastu godzinach, nie? No bo kto nosi trzynaście godzin y, makijaż? Taki dzienny, tak? Bez jakiegoś utrwalania i wiecie, bez, bez jakiegoś tam specjalnej bazy pod cienie. To nie jest makijaż na wyjście, to nie jest makijaż ślubny, tylko to jest makijaż dzienny. Słuchajcie, jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem i teraz jeszcze biorę sobie troszeczkę tego podkładu yy, i spróbuję go, wiecie, dołożyć. I wybaczcie brudną gąbeczkę, to jest ta, którą rano nakładałam, już mi się po prostu nie chce iść na dół, żeby przynieść czystą. No spójrzcie, jak on się dokłada. No kurde. Podkład za dwadzieścia złotych, serio? No to powiem Wam, że nie jeden wysokopółkowy sobie z czymś takim nie radzi, bo bardzo często podkłady odklejają, że tak powiem, tamtą warstwę. Tym bardziej, że wiecie, to jest też przypudrowane. Właściwie to mogłabym to sebum ściągnąć, nie? Ja sobie wezmę papier i odcisnę może tutaj trochę sebum z czoła. No i dołóżmy go. Psie kudły mam tutaj. <laughs> No wiecie co? No zobaczcie, no idealnie się dołożył. Jedyny zarzut, jaki mogę mieć do niego, ale to już jest takie, wiecie, czepialstwo się czepialstwo, to jest to, że wycisnęłam na rękę dwie pompki. Zobaczcie, te dwie pompki tutaj i nie wiem, na ile mi zeżarła gąbka, a na ile po prostu trzeba go sporo, żeby go wpracować w skórę. Ale no zobaczcie, on się przepięknie wpracowuje. No wiecie, pod oczami to niestety ja zmarszczki mam i ta strefa już nie wygląda naprawdę świeżo i dobrze. Ale kurczę, minęło tyle godzin. No dziewczyny, po prostu szok.
Szok, szok. Ja tego, wiecie co, już nie będę przepudrowywać, bo, no bo już nie. Także co, słuchajcie, yy, mam wrażenie, że znalazłam drogeryjną naprawdę perełkę. Jestem w totalnym, jeszcze raz powtarzam, szoku. Szok będzie yy, słowem klucz w dzisiejszym filmiku. Ale to jest no, nieprawdopodobne to, co, to, co potrafi podkład za dwadzieścia złotych. No dobra, moi kochani, no to cóż, yy, tym optymistycznym akcentem zakończę. Uwielbiam odkrywać, wiecie, ta, takie perełki. No nic, nie przedłużam. Ja Was ściskam, całuję. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. I do następnego razu. Buziaki. Mua.